Hej, witam Was serdecznie, z tej strony DaaNieeLuuS. Jeszcze w międzyczasie tylko troszkę ściszę tą grę, żeby tam nic nie przeszkadzało w trakcie nagrywania. E, oczywiście jest to Far Cry trzy, a film, który nagrywam, to oczywiście kolejny odcinek miniserii. E, więc e, jak sama nazwa wskazuje, będzie sporadyczna ilość odcinków z tej gry, e, ale akurat w międzyczasie tam między Fifą a Fifą i SimCity, i Fifą i SimCity i Battlefieldem trzy e, gram w Far Cry'a trójkę. E, no i troszkę tutaj rzeczy już e, zrobiłem. E, troszkę sobie pobiegałem po tej wyspie, która zwie się Rook Island, e, która jest naprawdę świetnym, świetnym terenem, kapitalnie zaprojektowanym do tego typu otwartych zabaw. Nie będę tutaj oczywiście biegał bez celu i, nie wiem, polował na zwierzęta albo robił zupełnie jakieś dziwne rzeczy, tylko zdobędziemy sobie kolejny posterunek, którym jest na mojej drodze. Jak odpaliłem Far Cry'a trzy po raz pierwszy i zobaczyłem właśnie z tej perspektywy mapę, to sobie myślę, kurczę, trochę to małe będzie. Ale okazało się później, że to jest teren olbrzymi i no naprawdę jestem pod wrażeniem. Każdy kolejny maszt, który zdobywam i odkrywam kolejną część mapy, po prostu wprawia mnie w zachwyt i zaczynam myśleć, kiedy, ile czasu zajmie mi przejście tej gry, szczególnie że zbieram po kolei wszystkie te skrzynie z łupami, jakieś tutaj mamy przedmioty kultu, są też listy, które tutaj japońscy chyba bodajże żołnierze podczas drugiej wojny światowej zostawili, bo tutaj toczyła się jakaś właśnie walka z tym związana, także no wow, świetnie to wyszło. Trzeba tutaj pochwalić twórców, którzy, których akurat ja za bardzo nie trawię po ich failu z Ghost Recon Future Soldier, ale dobra, nie wracajmy już do tego, chociaż pewnie długo to będę jeszcze pamiętał. E, więc udamy się dokładnie tutaj, stacja Cradle Gas. E, no i po drodze mamy jeszcze, jak widzicie, na przykład przedmiot kultu, więc e, skoczymy po niego. No i skoczę może do tego pojazdu. Jeszcze tylko zerknę teraz, którą drogą, w którą stronę. No właśnie, odwrotnie. O to chodziło. I śmigamy. Hmm. Tutaj? Tak.
Moja ekipa tu jeszcze jeździ, ale na pewno spotkamy po drodze już przeciwników, że tak powiem. Czyli ludzi Vasa. Vasa, który jest tutaj główną postacią negatywną, też świetnie skrojoną. Czytałem wcześniej przed tą grą, przed zakupem tej gry, masę recenzji na jej temat, no i wszyscy raczej byli zgodni w tym, że jest to gra świetnie dopracowana. O! Co to było? Pantera. Ale ja teraz nie będę się nią zajmował. Mamy tutaj ciekawsze rzeczy do zrobienia. Także śmigamy. Mam nadzieję, że będę mógł sobie spokojnie stąd zjechać. W tamtym kierunku. O, mamy lepszy, fajniejszy terenowy pojazd. Ale chyba z niego nie... A może? Jestem ciekawy, czy w tamtą stronę bym nie przeprowadził. Wiecie co? Chyba sobie pojedziemy nim. Piękna rzecz. Dobra. Mam nadzieję, że jadę w dobrą stronę. Wow, kruka zmiotłem. Chociaż mimo, że tutaj szyby nie było, ale pewnie trafił w metalową obramówkę tego pojazdu. Wow, teraz to nie wiem, co przejechałem. Pardon. Go, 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 go. Dobra, jestem na... O, spadnę. Wyskakuj! O mój Boże. Uff. Sprzęt... O! Sprzęt chyba przeżył. Ale myślę, że ja bym tego nie przeżył, gdybym tam się sturlał razem z nim. Aha, czyli tu mamy gdzieś, przynajmniej powinniśmy mieć jakieś, jakąś jaskinię. To nie wiem, czy w takim razie ja się będę bawił teraz w jej szukanie. Chociaż nie powinno to być trudne, bo przeważnie na minimapie widać, w którym miejscu jest do niej wejście. Tam minęliśmy lotnię, którą mógłbym w sumie wykorzystać, bo latanie na lotni to też mega frajda w tej grze. Ale na razie spróbujemy sobie tak poradzić. Tędy na górę. Cholera, aż tak daleko zajechałem?
Aha, ja się pewnie teraz cofam, a byłem już dosyć... A nie, byłem tam z drugiej strony całkiem. Dobra, no to nie jest tak źle. A gdzieś tam, za tym wzgórzem kryje się nasz, nasza baza, którą będziemy musieli przejąć. Znaczy baza Vaasa i jego ludzi. Far Cry trzy właśnie świetnie mi się tutaj teraz znalazł, jeżeli chodzi o wrzucanie w tle filmu i właśnie granie w Far Cry'a trzy. W ten sposób mniej więcej sobie czas zajmuje. Właśnie w tym momencie, kiedy to nagrywam, wrzucam kolejny materiał z FIFA. O, i chyba... O cholera. I chyba znaleźliśmy wejście do środka. Trzeba uważać na te zwierzęta, bo one potrafią tu nieźle dać w kość. Chociaż w tym momencie dysponuję dosyć potężną pukawką, która powinna mi zagwarantować tutaj spokój w razie napaści. Wow! Cholera! Ale teraz się <laughs> przestraszyłem. Zostaw mnie. No i giń. Jeden strzał z tego cacka i po problemie. Ale mnie zaskoczyła. Sucza. I jest wejście, dobra. To przy okazji zwiedzimy jedną z jaskiń, których tutaj też jest całkiem sporo. Oczywiście latarka. No i mamy przedmiot kultu. Jest ich całkiem sporo. Ja zebrałem dopiero trzydzieści osiem ze stu dwudziestu. No właśnie, a widzieliście mapę. Przecież tu jest jeszcze ogrom terenu, którego ja w ogóle nie, nie zwiedziłem, a no naprawdę jestem, jestem pod wrażeniem. No i tym razem już udajemy się bezpośrednio do celu. Trzeba będzie wymyślić jakiś sposób, żeby szybko tam się dostać. Tędy raczej nie. Czy ten sprzęt ułatwi mi dotarcie na miejsce? Być może. Spróbujemy. Na mapie i ogólnie w grze wykorzystano możliwość szybkich podróży, aczkolwiek powiem wam, że ja to rzadko wykorzystuję, bo samo zwiedzanie tej wyspy jest dużo, dużo fajniejsze. Tędy nie da rady wjechać, ale z drugiej strony. Da się dać. Ach! Ostro trzeba było przygazować, ale jest. No, chyba będę musiał na piechotę pójść. Tak. Niestety.
Tutaj, gdzie widać trawę, to jest znak, że można tędy sobie hasać na górę. Ale teraz chyba załatwili mnie na cacy i niestety... O, udało się. Świetnie. Dobra, wejdziemy sobie na jeden z tych szczytów, jeżeli się uda. I być może znajdziemy sobie właśnie lotnię. Okej. Czy ja tędy mogę? Nie mogę. Okej, jest trawa. Dobra. O proszę. Jeszcze przy okazji przez przypadek trafiłem w dobre miejsce. Jest przedmiot kultu, no to sobie go znajdziemy. Fajnie rozwiązana jest wspinaczka. O proszę. I taki oto widok rozpościera się z jednego ze wzgórz. Może to niedźwiedzie? O mój Boże. Nie, to świnie. Tam jest jeszcze jakiś pies. Dobra, to nie powinno być z tym problemu większego. Tą strzelbę, którą ja mam w tym momencie, odblokowuje się w jakiś, nie wiem jaki dokładnie sposób, jako broń modyfikowalna, czy coś w tym rodzaju. A w sumie teraz tego nie, nie, nie da się chyba nawet sprawdzić. Więc zapomnijmy o tym. No nie, psy. Chociaż w sumie dobrze, bo potrzebuję trochę skóry. Jeżeli pod warunkiem, że to są psy dingo. Zostaw mnie. Jeszcze jeden był. Tutaj biegnie dzika świnia, która mnie nie interesuje. Dobra, ale gdzieś mi zniknęły zwłoki. Dobra, nieważne. I gdzie my mamy tą... Ten punkt? Jest tam. Dzień dobry. Nie, nie uciekaj! O! Dobra. Ham of the. Okej, jakbyśmy stąd przelecieli gdzieś tam i tam wyląduje, to będzie dobrze. Pod warunkiem, że tam wyląduje. Więc przy okazji pokażę wam kilka możliwości środków transportu, przemieszczenia się po wyspie. Chociaż raczej e, większość z was e, no tej grze już dużo wie, bo wiele osób w nią gra, pokazuje i tak dalej, i tak dalej. Oho, ktoś mnie tam prawie widział, żebym ja się tu nie zabił za chwilę. Udało się.
Jakimś cudem udało się wylądować. No i dobra, spróbujemy teraz sobie tak załatwić to miejsce, żeby nikt mnie nie zauważył, nie wykrył. O, może tak. Ten kamień to może być dobra pozycja do kampienia. Ja mam tłumik na snajperce, więc sami rozumiecie, jak to się rozegra. Przynajmniej jak to planuję rozegrać. Tam jeszcze ktoś siedzi, tak, ale snajperów mają tutaj rozstawionych. Tu jest y, maszt z alarmem, co też w sumie warto jest wykorzystać, w sensie, żeby... O mój Boże, coś tu poluje. Nie, tylko nie to, błagam. Nie zobaczycie mnie. Bo jakby mnie zobaczyły, to pewnie bym zdradził swoją pozycję, no i by była dupa. Trzeba by zacząć jeszcze raz. Aha, tak przy okazji to ja to sobie zapiszę. Gdyby coś poszło nie tak, bo chciałbym to zrobić będąc niezauważonym, tak jak już powiedziałem. Co spowodowałoby, że dostanę więcej punktów doświadczenia. Teraz tak. Ten stoi przy jakiejś broni. Wydaje mi się, że można go sprzątnąć bez problemu. Aha, czyli nie można. No trudno. Same lasery, całe lasery w moją stronę skierowane. No i teraz mamy problem. Zobaczymy, czy uda to się jakoś rozegrać. No właśnie. I już tam posiłki szły. Więc spróbujemy to zrobić jeszcze raz. Eee, czy tutaj jest możliwość? Nie ma chyba. Trzeba wyjść do głównego menu i wczytać jeszcze raz. No niestety. Ale jak chcę zrobić to właśnie w ten sposób, to nie mam innego wyjścia. Czyli w tamtego typa nie mogę strzelać od razu. Eee, tak. I tak. Podejście do numer dwa. Zaznaczamy. I lecimy. Kurde, może z drugiej strony jakoś to. Ale raczej nie, nie ma sensu.
Tak, wiem, lądowanie nie było perfekcyjne. Jasna cholera, no. Jeszcze mi tylko psów brakuje. Nie, tam jest ich więcej. Tamten pobieg. Dobra. Cała ekipa załatwiona. No i tym razem spróbujemy ich podejść z innej strony. No. A tutaj przykład fajn-, fajnie wykonanego e, triku z, ze schodzeniem ze wzgórza, które jest zbyt strome, żeby z niego schodzić normalnie. Jak dla mnie bardzo fajnie rozwiązane. Można fajnie zjechać, tylko czasami to jest zdradliwe, bo ja już parę razy tak zginąłem, próbując zjechać z tego. No dobra. Tu widzę też jest ten słupek z alarmem. Trzeba by się tego cholerstwa pozbyć. Jest dziura w płocie. Okej. Tam widzę snajpera. Oznaczmy go. Dwóch gości na pewno chodzi po ziemi. Przynajmniej dwóch, ale jest ich chyba trzech. No i spróbujmy jeszcze raz. Przede wszystkim tak. Trzeba wyłączyć ten alarm, który jest tutaj najbliżej mnie.
Fucking rebels. Let them keep this shithole.
Ciu, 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 ciu.
I can feel it. My number's coming up. Any day now, I'm going to
Dobra. Wszystkie alarmy wyłączone. I teraz pytanie, ilu ich tutaj jest z przodu i czy mogę tego gościa sobie spokojnie tam załatwić? O mój Boże.
I'm getting bored now.
O nie.
Interesting.
No, bardzo. Chodź tu. O fuck, ktoś mnie zobaczył.
What a dumb.
Tak? Nie, chyba nie. Jeszcze ktoś odwrócił uwagę tutaj. Ich.
Świetnie. O mój Boże, co tam się stało? W sumie to nie chcę wiedzieć. O! Zdjęli ich. Dobra. Wszyscy? Haha! Udało się. Czasami właśnie tak jest, że ktoś, jakaś ekipa, znaczy ludzie od nas wjadą. No i jak widzicie, tysiąc pięćset expa za zdobycie posterunku bez wykrycia. Odblokowane nowe e, zadania poboczne, tak to można je nazwać w sumie. Mam też punkt umiejętności, który mogę sobie wykorzystać. E, Mistrz slalomu, wykonuj manewry dzięki... A, zredukowane obrażenia, eliminacja granatem. A tu co? Mikstury lecznicze przywrócą sześć segmentów, sześć segmenty paska zdrowia. No, napisane bardzo po polsku. No to to się przyda, ale najpierw to. Dobra. Mamy tutaj nasz tatał rozwinięty. I kolejne miejsce, kolejny punkt, w którym mogę się fast travelować. Wejdźmy do środka. Tutaj też jest przynajmniej czasami kilka znajdziek. Możemy tutaj sobie sprzedać przedmioty, co oczywiście zrobię.
Damn pirate.
Okej. W sumie to jeszcze mogę uzupełnić amunicję. To by się przydało. To jest nawet wskazane. Łaziłem wcześniej z takim karabinem, też z tłumikiem. W ogóle granie tutaj namawia nas do tego, żeby korzystać sobie z tłumika. Co jest? A, koleś się podpalił, ale jajca.
Son of a bitch!
No ale to nie ja! No jakby w tej sytuacji zaczęli do mnie strzelać, to już było chore. Następny! N- serio? No co ty? No i jeszcze jeden. Idź sprawdź, co tam się stało. Ja pierdzielę. Nie ma jak się samemu swajczyć, nie? No dobra, pozbierajmy jeszcze te skrzynki. To co powiecie na wykonanie jeszcze jednej misji? Mam nadzieję, że jesteście chętni do tego.
We have the outpost, but there is still more to do.
Co my tu mamy?
Check The jobs on the bulletin board.
Polowanie na jakiegoś, na jakieś zwierzę, czyli ścieżka łowcy. No i tutaj będziemy musieli załatwić jakiegoś pirata. E, najlepiej załatwić go nożem, wtedy dostajemy punkty za to odpowiedniej wysokości, wielkości. Ile tam jest? E, blisko. No to pobiegniemy na piechotę. Więc spróbujemy go upolować. Oczywiście on nie będzie sam, on będzie miał kolegów, których trzeba będzie wy- wyeliminować. Ja zawsze tak robię, że najpierw eliminuję tych gości wokół niego, a na sam koniec. Na sam koniec sobie zostawiam naszego głównego przeciwnika, który w tym momencie jest głównym przeciwnikiem, może tak. E, mamy tu gościa, który będzie na nas szarżował. Przydałoby się gdzieś tędy przejść, ale on nie zobaczy. Hmm.
Ah, cold beer. Yeah.
Nie, nie wiem, ilu ich tam jest i jak są rozstawieni, więc nie ma sensu na razie kombinować. Obejdźmy ten teren dookoła. O, tu ich ładnie widać. No właśnie, i bym wpadł w zasadzkę, można by nawet powiedzieć. Ups, tu mamy kolesia. Tamten odszedł sam daleko, mógłbym go zdjąć. Chyba nikt nie patrzy. Ten stoi przodem. Ten siedzi.
Fucking rebels. Let them keep this shithole.
Ale mogę też zrobić coś innego. Nie usłyszał. Ups, sorry. Dobra, usłyszał.
I'm getting the shakes.
Cicho. Nic nie widziałeś. Okej. Ty duży, idź tam. O, dwóch pójdzie. Aż tylu nie chciałem.
Shit burns like a mother when I piss.
Boże, tu idzie?
The the rubber.
Nie, chyba nie. Dobra, jest szansa, żeby go zdjąć. O nie, to jest gruby. Fuck. Tarczownika nie zdejmę tak łatwo.
Fucking rebels.
Dobra, odwróćmy uwagę tych tutaj.
Let them keep this shithole. This came from over there.
Czyli trzeba będzie to zrobić nieco inaczej. Idziesz tam.
Hey! Who's there? Start searching!
Fuck.
What the fuck is that smell?
Idzie tu?
Get a grip. You're just looking. I'll check it out. I must be losing it. What? Holy shit! Start looking.
Dobra, tutaj mogą mnie zobaczyć.
I'm gonna kill you.
No i teraz będzie problem z tym typem.
Show you how a man fights.
Bo to jest koks.
Is that all you've got?
Kurde, z tej pukawki na dwa strzały niedźwiedź schodzi.
Really felt
Ła! Konkretny gościu. Dobra. Mamy też przy okazji dwie skrzynki. Okej. Ale przyznajcie, strzelba piękna. No i okej. Tak wyglądało zadanie poboczne. Załatwiliśmy posterunek, który mi tutaj teraz odczerwienił, a zazielenił mapę, czyli ten teren cały już jest pod kontrolą ludzi Rakiat, które, których ja reprezentuję. Natomiast ludzie Vaasa zajmują tereny właśnie te, które są jeszcze nieodkryte. Więc sporo jeszcze przede mną. Myślę, że jeszcze parę razy ta gra zawita na moim kanale. Tym bardziej, jeżeli będziecie tego akurat mocno chcieć. Więc dajcie temu wyraz w komentarzach, jeżeli tak jest, i w łapkach. Natomiast ja się będę już z wami żegnał i polecam wam Far Cry'a trzy, który jest naprawdę, naprawdę konkretną grą, świetną, mimo tego, że robił ją Ubisoft na P C. Także na razie trzymajcie się i do usłyszenia.